Marianka, czyli już ósmy odcinek z najbardziej pożądanej serii na moim kanale. Dzisiaj mam dla was naprawdę fenomenalne oferty. Ależ pewnie, że mam dla was jakiś śmietnik, widzowie. Chiński śmietnik. Codzienna dawka cringe'u wykradnie ci ważne dane i sprzeda do chińskiego rządu. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście, że mamy G T A siedem w Mariance. Mamy wczesny dostęp oczywiście. G T A siedem. Wczesny dostęp. Tak zarebiste, że odpalisz na wszystkim. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Stary ci zabrał listę zakupów, a my jemu zabraliśmy. Lista zakupów jednego z widzów. dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sudokrem to już przeszłość. My mamy coś lepszego i to wiele lepszego. Srurukrem. Krem na wszystko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Oj, bratku, mamy dla ciebie najlepszy model pociągu, jaki mamy w tym sklepie. Czyli najlepszy w całym we wszechświecie, bo mamy tutaj wszystko, dosłownie. Pociąg Bogatka. Przejeżdżaj nim małe dzieci. Tylko za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, mamy też auto Morawieckiego. Samochód Morawieckiego. Zgadza się, ukradłem. Ale tylko debil by nie skorzystał. Tylko i wyłącznie za darmo. Niestety, ale skończył się już asortyment gum do żucia z firmy Żugajeks, ale za to jest lizak z Plutonu. Dobre, radioaktywne, możesz zamoczyć w gównie czekoladowym dla smaku. dziewięć groszy. Użytkownik Elite Cameraman zero dwa kropka zero dwa kropka zero. Idealny niewolnik na zbieranie plonów z twojej plantacji bawełny. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A po więcej zapraszam do sklepów.